Dzień dobry ponownie. Pragnę jeszcze dodać, że patrząc na komentarze pod tym artykułem krytykującym koncept Polski Piastowskiej, z którym się w zupełności zgadzam, stwierdzam, że poziom intelektualny ludzi będących na polskiej prawicy lub po stronie narodowej ostatnio bardzo się obniżył i ograniczył tylko do memu i takiego krótkiego stwierdzania różnych komunałów i banałów czy hasełek, często bardzo głupich. Obwiniam za to środowisko pana Janusza Korwina-Mikke i jego samego oraz obecnie w dużej mierze środowisko przy Konfederacji, które zamiast włożyć trochę wysiłku i uczyć się, pisać ciekawe artykuły czy robić ciekawe podcasty, ograniczyło się do głupich memów, które upraszczają sprawę i często ją fałszują, powodując totalny spadek poziomu intelektualnego na naszej polskiej prawej stronie, co widać po komentarzach pod tym artykułem.